Waszym zdaniem, czy Polacy potrafią się bzykać?
Tak.
Tak, okej. <laughs> Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, nazywam się Maciej Moroz i dzisiaj wybierzemy się na miasto po to, żeby zadawać kobietom bardzo, ale to bardzo kontrowersyjne pytania. Więc jeżeli były kiedyś jakieś pytania, które chciałeś zadać kobietom, dowiedzieć się różnych ciekawych rzeczy, jak pewne sprawy postrzegają, to ten film jest z pewnością właśnie dla Ciebie. Jaki najgorszy tekst na podryw żeście słyszały?
Specjalna.
No, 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 no.
Tak, Jezu, masakra. Podchodzi do mnie koleś, byłam na zakupach, w ogóle straszne to było. Podchodzi do mnie i mówi cześć, a ja tak cześć, ale nie znamy się. A on, no to może się poznamy, dasz mi numer? No tak jak były w ogóle ani z gruchy, ani z pietruchy.
Czy masz majtki z księżyca?
Co? Je- jeszcze raz?
Czy masz majtki z księżyca?
Słyszałeś coś takiego?
Serio?
Tak. <laughs> Bo masz dupę nie z tej ziemi.
I to jest jakiś kontekst, tak?
Tak, okropny, prawda?
Bez polotu, no.
A mi powiedział koleś, że jestem tak chuda, że jak stanę bokiem, to widać, mi żołądek pracuje. To jest chyba bardziej żenujące.
W sensie było ich dużo i jakby trudno wyciągnąć ten jeden
Właśnie było ich tak dużo.
Aha.
jakby konkretny.
Ale najbardziej chyba żenujące jest, jak, no takie, wiesz, bezpośrednie na przykład takie podejście i takie hej mała.
Tak, tak.
<laughs> To jest straszne.
Albo ogólnie zaczepianie na ulicy takimi tekstami żenującymi właśnie.
Albo jakimiś gestami na przykład, nie?
Tak.
Przypomina mi się coś takiego bardziej klasycznego, czy bolało cię, jak spadałaś z nieba?
Aha, czyli, czyli ta, ta, taka cała klasyka, okej.
No ale...
Czyli co, coś, coś w stylu niezłe z was.
Tak.
Tak, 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 dokładnie. I to jest prawdziwe, mimo że to w ogóle brzmi abstrakcyjnie, to to jest jak najbardziej na porządku dziennym.
Okej, okej, okej.
I powiedzą jakieś takie dwa prostackie teksty i myślą, że już to, że to na nas po prostu zadziała, nie?
Łatwe teksty i to, no.
A czasami okazuje się inaczej i wtedy jesteśmy jako te takie najgorsze, nie? Bo tutaj yy, uu, takie niedostępne i tak dalej, pewnie jesteście lesbami, o, to jest też częste.
Okay. Czyli, czyli jeszcze się mszczą, tak?
Tak, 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 jak nie, bo jak jest chłopak jakiś taki fajny i naprawdę, wiesz, ma do zaoferowania dużo, jest kreatywny w ogóle i tak dalej, to on właśnie często jest tak, że on na przykład nie podejdzie, tylko stoi w cieniu i jakby liczy na to, że dziewczyna podejdzie, a jak jest jakiś chłopak, który nie ma nic do stracenia, jest takim dosłownie
E...
Tak.
prostakiem, to on zawsze podejdzie i powie tylko to, co właśnie przyjdzie mu na myśl, no bo on jakby, wiesz, i tak jakby jest już parę razy odrzucany i ma jakby więcej pewności siebie niż taki normalny chłopak, który boi się odrzucenia.
Nie ma nic do stracenia.
Dobra. E, najgorsza randka, na której byłyście ever. Najgorsza, takie dno totalne, że wiesz.
Ja byłam ostatnio i kolesia nie było stać na piwo za osiem złotych.
Eee, i musiałaś mu piwo postawić.
Chciał, ale powiedziałam, chyba coś nie tak.
Że...
I co zrobiłaś?
Nie, Jezu. Tak to nie działa. Wyszłam.
Wstałaś i po prostu wyszłaś, tak?
Nie no, ja sobie kupiłam piwo, wypiłam i dopiero wyszłam.
Aha.
No szkoda czasu, nie?
<laughs> A on siedział, tak?
No, koleżanka jest dobra.
A to przynajmniej potrafił coś pogadać, czy nie?
No, w sumie ja gadałam.
Chłopak, z którym byłam na randce, huśtał się na krześle, odchylał się na tym krześle, po czym totalnie spadł na ziemię. Był w garniturze, w krawacie, w białej koszuli. Wszystko się wylało, on sam wylądował na ziemi. Więc to była niezła wtopa prawdopodobnie dla niego, a dla mnie to było <laughs> zabawne.
Co, był strasznie mu głupio było?
Nie wiem, czy zyskał. Było mu głupio, tym bardziej, że się tak wystroił i cały czas zachowywał się takie on e. <laughs> Na końcu wylądował na ziemi, no ale cóż, karma wraca, tak?
No.
Niestety.
Najgorsze. O nie, wiem, umówiłam się kiedyś z kolesiem przez internet.
No.
I pierwsze co jak go zobaczyłam, modliłam się, żeby to nie był on i się okazało, że to jest on, bo tak wyglądał okropnie.
Tak?
<laughs> Tak, i to była najgorsza randka.
<laughs> A widziałaś jego zdjęcia wcześniej, czy w ogóle nie miała profilowego?
E, tak, ale jakby w ogóle...
Zdjęcie, rzeczywistość.
Tak, to jakby dwie przepaście, wiesz o co chodzi?
Tak?
Zdjęcie jest rzeczywistość, jest przepaść.
Ty masz, ty masz chyba gorsze doświadczenie niż ja w tym.
No nie wiem, ja ogólnie miała, spotykałam się z pewnym chłopakiem, który ogólnie, no nie wiem, chciał chodzić wszędzie, gdzie po prostu nie trzeba płacić, żeby jeszcze chwalił się właśnie, że no ja nie mam pieniędzy i w ogóle, więc szkoda mi na ciebie wydawać, więc to było ogól- ogólnie dla mnie takie żenujące.
Wiesz, bo to jest...
Ale tak, ale tak ci powiedział, szkoda mi na ciebie wydawać?
No w tym stylu właśnie, taką
Wiesz co,
Aha.
delikatną aluzję dał.
bo jakby to nie jest problem, żeby dziewczyna za siebie zapłaciła, tylko to jest takie jeszcze podkreślanie cały czas tego, jak bardzo on nie chce za ciebie płacić.
Właśnie. Ja... Mhm.
Czyli pokazuje ci, jak bardzo szkoda mu na ciebie pieniędzy.
Bo...
Skoro szkoda mu na ciebie pieniędzy, to po co się w ogóle z nią umawiasz? Jakby ja rozumiem płacenie za siebie, ale po co jakby to podkreślać, nie?
Bo dla mnie to nie jest problem, żeby właśnie płacić za siebie, bo nawet no ja nie lubię, jak ktoś za mnie płaci, ale no samo to w sobie, że powiedział takie słowa.
No, to, tak, to jest też moim zdaniem takie właśnie prostackie, nie?
No.
Już jakby on powiedział, ej, chodźmy na kepsa, bo jest tanio, to ja mówię, dobra, chodźmy na kepsa, a nikt, nikt mnie nie zabiera w miejsca, gdzie jest drogo i jeszcze jakby podkreśla to, jak bardzo on nie chce też właśnie za mnie płacić, bo ja mam pieniądze, jestem w stanie za siebie zapłacić sama.
No.
Nie chcę być od kogoś zależna,
Spacer, woda.
O, tak, no.
tak, o, tak.
Woda kosztuje dwa złote za półtora litra, to już na dwie randki, no.
Właśnie. Nie trzeba czegoś wymyślnego, żeby no po prostu...
Po prostu to nie trzeba być bogatym, żeby zaimponować dziewczynie po prostu.
Właśnie.
Kiedy pocałować?
To jest...
W sensie to jest bardzo...
Pierwsza, druga, piąta, dziesiąta randka.
To zależy też od tego, czy czujesz się komfortowo w swoim towarzystwie, więc to nie jest tak, czy wiesz, konkretnie na drugiej, czy tam trzeciej randce, co nie?
Znaczy, ja ci...
Jezu. Mój mąż chyba pocałował, mój mąż chyba mnie pocałował tak naprawdę na pierwszej oficjalnej randce, więc...
Dziesiąta. Dziesiąta to za późno? O!
<laughs> Ale, ale jakby no...
<laughs> Już się, już się trochę wcześniej znaliście, tak?
Tak, tak, więc właśnie, no tak myślę, że nie wiem, no to jest to uczucie, że okej, jakby jest ta, wiesz, jest pewna granica intymności e, i jakby tej strefy e, swojego, wiesz, zaufania i tak dalej jest ograniczona i z czasem ona się przełamuje, więc chyba jak jest przełamana, to wtedy po prostu.
Aha. Mhm.
Tak myślę.
Okej. Kiedy najlepiej pocałować?
Na pewno nie na pierwszej randce.
Nie na pierwszej randce, okej.
Nie.
A na której?
Trzeciej?
Na trzeciej.
Trzecia randka, okej, dobra, czyli na trzeciej randce, tak?
Na trzeciej, no.
A jakby facet was na przykład pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, siódma, dziesiąta.
I nic?
To też nie.
No i nic.
Nie.
Dopiero na jedenastej.
Po co tak chodzić cały czas?
No dobra, niech będzie na dziesiątej.
Coś by było nie tak.
Tak.
Okej.
Chociaż musiałby się chyba wytłumaczyć, dlaczego tak jest. Prawdopodobnie wcześniej padłoby takie pytanie. Yy, ale trzecia jest okej. Później coś jest nie tak mimo wszystko.
Czyli ty byś się go po prostu szczerze zapytała, czemu, czemu mnie jeszcze nie pocałowałeś, po co my tak chodzimy na te randki, w jakim
No jasne, wprost.
Znaczy napisałabym mu chyba, bo tak no, w twarz to jednak może byłoby to lekko krępujące.
celu? Tak?
<laughs>
Ty, by, ty byś raczej napisała, a ty byś twarz?
Tak.
Tak.
Powiedziała? Czy ty, ty jesteś taka bezpośrednia?
No.
Lubisz bezpośrednich facetów, którzy mówią wprost, a spodobałaś mi się, chcę cię zabrać na randkę.
Tak. Tak, bo to jest przynajmniej szczere. To nie jest owijanie w bawełnę i yy, kręcenie się.
Aha.
Kiedyś miałam sytuację, gdzie stałam w galerii i kupiłam sobie panini po prostu.
Aha.
Poszłam potem jeszcze do Rossmanna. Yy, przepraszam, <laughs> yy, nie powinnam chyba mówić marek, ale yy, potem chłopak widziałam, że kręci się gdzieś za mną i zerknął mi do koszyka i mówi: jesz kanapkę?
Nie, no przez... Aha.
A z czym ta kanapka? Widziałem cię w kolejce. Ja też mam taką samą. I rozmowa zmierzała donikąd kompletnie i wystarczyło po prostu zapytać wprost. No ale to za długo to trwało.
Jeszcze jakby to z jajem jakoś, nie? O kurde, jaką tu masz kanapkę, z czym z jajkiem, a ja mam z szynką, weź się zamienimy, dopłacę ci dwa złote, nie? To przynajmniej byłoby coś, nie?
Dokładnie. No.
Ja ci powiem z doświadczenia i bez bicia, że w sumie byłam już na paru randkach w życiu, byłam w paru związkach i z doświadczenia wiem, że na przykład, nie wiem, była taka randka, na której na przykład na piątej był ten pierwszy pocałunek, a była taka, że był na na przykład drugiej, no bo tak jak powiedziała właśnie moja przyjaciółka, to nie jest tak, że wiesz, jest jakaś taka konkretna reguła, kiedy masz kogoś pocałować, to wszystko zależy od tego jakby tak zwanego napięcia, które wisi między wami, chemii, jeżeli czujesz, że ta osoba jest odpowiednia, no to dlaczego nie, jeżeli was do siebie wszystko ciągnie, no to jak najbardziej, trzeba trochę pewności siebie.
No kurde.
Nie chciałybyśmy też tracić za bardzo czasu na kogoś, kto jakby, no, jeżeli jakby nie, wycho- nie, jeżeli nie wykonuje tego pierwszego kroku i na przykład nie daje znaków, no to znaczy, że nie jest zainteresowany albo że się waha. No i to też jest takie nieciekawe dla nas, no bo my stoimy przez to w martwym punkcie, no i nie wiemy jakby co mamy robić, jesteśmy zdezorientowane. Ja doskonale wiem jakby o co w tym chodzi, bo miałam taką <laughs> sytuację i ja dałam zbyt dużo czasu, więc moja taka rada to jest niedługo, jak najkrócej.
Waszym zdaniem najseksowniejsza część ciała mężczyzny, taka pupa, tak?
Pupa. <laughs> I dłonie.
Okej. Jaka ma być ta pupa?
Fajna. Po prostu, no nie wiem, no taka wiesz, że można nie płaska, nie wiem, nie mała, taka, że można zawiesić oko i dłonie.
To znaczy? Aha. Okej.
Czyste i zadbane.
Czyli najlepiej z tym takim wklęśnięciem z boku, tak? Żeby można było kciukiem złapać.
O, może jakby niekoniecznie, ale no ma być zgrabna, fajna.
Okej, dobra. A dłonie? Jakie mają być dłonie?
E, zadbane, ale nie takie, wiesz, pedalskie i nie
Nie miękkie.
Mhm.
miękkie, mają być spracowane, ale czyste.
Czyli taki trochę ten szorstki, męski, silny dotyk.
Tak, no i tak.
Okej, okej.
<laughs> Zdecydowanie.
Ale paznokcie co, krótkie raczej?
E, no raczej takie, wiesz, normalnie obcięte i czyste.
A jak, właśnie, jak facet ma brud za paznokciami?
O nie, o, o nie, jakby, u, ble.
No nie?
<laughs> Niekoniecznie, jakby to jest, nie.
Ja zawsze...
Budowlańcy, ale czyści, a nie.
Ja zawsze wtedy sobie myślę, że kobieta od razu widzi, jak te dłonie brudne wędrują po jej ciele.
Tak, o nie, w ogóle to jest okropne w ogóle.
A jaka jest najseksowniejsza część ciała mężczyzny?
Klatka.
Klata, tak?
Mhm.
Okej, ale taka musi być taka olbrzymia, czy, czy jaka ma być?
Taka szeroka, taka szeroka. I barki.
Czy gdzieś tutaj bary, żeby był taki postawny tutaj, tak?
Tak. No.
A tak jak goście niektórzy mają tak napompowane tę klatę, to co, podoba ci się to, czy to tak już trochę za dużo?
Trochę to jest sztuczne, żeby było naturalne. To jest okej.
Okej. To jakiś masz taki ideał jakiegoś aktora w temacie klaty?
Czy ja wiem? George Clooney jest super i nie powiem, że jest ideałem, no to znaczy jest jakimś tam ideałem na pewno dla kogoś, ale jest optymalny i, i taki normalny.
Aha. Aha. Okej.
Nie wiem, zarost.
Uśmiech, zarost, okej, dobra. A jaki ty lubisz taki mężczyzn taką?
O.
Taki trzydniowy.
Taki trzydniowy, czyli nie jakieś tam wąsy, taka długa broda.
Nie, bo drapie.
Okej, okej. Właśnie, co sądzicie o tych gościach, co mają brody na trzydzieści centymetrów?
Się plącze.
Nie.
Jak
Jak taki krasnal.
Nie.
zadbane, jak zadbane, to spoko, ale...
No tak, ale jakbym nie chciała mieć takiego faceta. Fajnie wygląda to na czyimś, ale na moim nie chciałabym, nie.
Okej.
Absolutnie.
A taki trzydniowy męski spoko.
<laughs>
Okej.
Ja lubię e, dobrze zbudowane ręce.
Mhm. Czyli ramiona bardziej, tak?
Właśnie nie, ale nie takie napakowane. Strasznie lubię takich bucków, ale dobrze zbudowane ręce i kości tutaj policzkowe, są takie uwydatnione.
Kości policzkowe.
To chyba to. No klata to wiadomo, ale klata to wiadomo.
Okej. Jeszcze raz?
<laughs> Jakby miał, to by było fajnie, ale <laughs>
Okej. Dobra. Najseksowniejsza część ciała mężczyzny.
Obojczyki. Łydki.
Obojczyki. A jakie mają być te obojczyki?
Tak. Wystający po prostu. <laughs> Tak, żeby było po czym miziać.
Wystające. No to przebiłeś dzisiaj wszystkie odpowiedzi. Tak, tak.
Dłonie też, jasne. Żeby, żeby nie były po prostu bardzo delikatne, wydelikacone od kremu, kremów z filtrem.
Okej.
No i takich różnych rzeczy.
powinniśmy chyba powiedzieć o oczach.
Okej, czyli... Ale co, takie jak takiego robociarza, takiego, co to właśnie wylazł gdzieś.
Może niekoniecznie, ale większe od moich i <laughs> wystarczy.
Okej, dobra, większe od twoich, okej. Eee, a zadbane muszą być? Co musi być z nimi?
Eee...
O, wgryzione paznokcie nie wchodzą w grę.
Okej.
Yy, skórki? No nie wiem, nie zwracam na to uwagi.
W sensie taka, z, takie zeschnięte, taka zeschnięta skóra taka, tak?
Czyli takie um, strzępki.
No, jak, jak tu, o tu wyłazi, nie? No, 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 no.
Nie, to takich nie masz akurat.
Ale jeżeli widać, że mężczyzna pracuje i czasami pracuje też fizycznie, to dobrze, bo widać, że ma fach w ręku może, a jeżeli nie, no to potrafi, przynajmniej potrafi coś zrobić.
Ściankę drzewo posadzi.
A tak.
W głodzie, głodzie.
Tak, potem jeszcze dom zbuduje.
No, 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 no.
Tak, i tak dalej.
A według mnie łydki.
Łydki.
Tak. No tak, łydki.
Jakie łydki?
No takie, mm, może nie takie, ja na przykład nie, my nie lubimy takiego też przesadzonego ciała, taki, trzeba znać granice jakby wysportowania, ale jeżeli są ładnie zaznaczone i widać, że to jest właśnie męs, bo mm, kobieca łydka charakteryzuje się tym, że jest taka właśnie, wiesz, subtelna i tak dalej, chyba że jest jakaś wysportowana, ale taka klasyczna. A właśnie facet, face, noga faceta, właśnie ta łydka jest taka zazwyczaj zaznaczona i jednak się różni i to jest takie męskie bardzo i mi się to na przykład podoba, mi się łydka podoba i też można wspierać po łydce fajnie, wiesz, jak się film ogląda albo coś. <laughs>
<laughs>
No.
Czy Polacy potrafią się bzykać? Czy są dobrymi kochankami?
Jakby nigdy... Okej, jakby nigdy nie miałam zagranicznego, nigdy nie miałam zagranicznego, więc nie mogę porównać, ale no chyba jak chcą, to potrafią.
Twojego męża nie liczymy, bo to wiemy. A waszym zdaniem, czy Polacy potrafią się bzykać?
Tak.
Tak, okej. <laughs>
Krótka i zwięzła odpowiedź.
Jakie błędy faceci popełniają w łóżku? My, Polacy.
Prawdopodobnie się wstydzą i też nie są bezpośredni tak samo.
Aha.
Więc trzeba być pewnym siebie chyba, o to chodzi.
Aha.
No.
Wstydzą się w jakim sensie, że tak, Boże, żeby nie urazić.
Że może nie wypada, może to jeszcze nie teraz. No nie wiem, prawdopodobnie tak to wygląda.
Aha. No mogliby przynajmniej coś zaproponować, nie?
No.
Werbalnie, okej. Czyli są zbyt tacy, no nieśmiali, zachowawczy, okej, okej.
Zachowawcze.
Brakuje tego męskiego wzięścia.
<laughs> Cięcia, tak.
Wzięścia, wzięścia, to lepiej brzmi.
Więźcia.
<laughs> Ty, co byś powiedziała e, polskim mężczyznom? Co powinni poprawić?
Grę wstępną.
Jest to, okej.
<laughs> Tak, no chyba tak, bo jakby mm, za szybko chcieliby przejść do sedna, my jednak kobiety potrzebujemy chyba trochę więcej pieszczot.
Okej. Okay. Rozkręcić się, no.
Tak, no jakby lubimy to.
No. Ja to czasami mówię, że kobieta jest jak, jak lokomotywa.
<laughs> Okej.
<laughs> Zanim się rozpędzi, to...
Coś tu jest. Tak, tak, dokładnie.
Ale jak już się rozpędzi... A ty co sądzisz o tym?
Prawdopodobnie. <laughs> A, że może myślą tylko o sobie. Troszkę.
Wiesz, jakby Polak czy Polak, mężczyzna czy mężczyzna, indywidualna kwestia. Jeden jest dobry, drugi jest zły. A jeżeli ktoś jest zły, no to po prostu niech praktykuje. Im więcej, tym lepiej. <laughs> Moim zdaniem. Po prostu. Czyli trening czyni mistrza.
Okej, super. A słuchajcie, możecie jeszcze jakąś poradę dać. Co, co byście tak, żeby biedne dziewczyny się nie musiały tak męczyć z ten.
Dla facetów? Żeby byli bardziej odważni. Żeby byli sobą.
Okej. Czekaj, bo tu Karola była pierwsza. Okej, Karola.
Okej, sorry.
Nie wiem, dla mnie, żeby byli odważniejsi.
Odważniejsi, czyli co masz na myśli na przykład?
No, żeby się nie czaili, tylko mówili, o co chodzi.
Czyli żeby potrafili podejść, zagadać, chodź na randkę, a nie jakaś tam ściema, że może na jakieś piwko.
Prosta komunikacja. No.
Właśnie być odważnym, żeby mieli, mieli śmiałość tak zaczepić na ulicy i się umówić, kurczę, nie?
Mhm.
Też miałam taką właśnie sytuację, że spodobał mi się chłopak w obi. Obi. <laughs> No i ciągle się na siebie patrzyliśmy i widać było, że coś jest, no ale nic nie zrobił, no przecież ja nie będę pierwsza podchodziła i dawała mu numeru. No więc no po prostu takiej śmiałość.
Mhm. Więcej odwagi i śmiałości.
Tak, bo dziewczyna z reguły chyba jest bardziej nieśmiała.
Tu.
Nie wiem, ogólnie, żeby nie mieli takich desperackich odzywek do kobiet.
Od serca.
Dla mnie, żeby byli sobą i nie udawali, nie ściemniali, bo i tak po sześciu, siedmiu, ośmiu latach związku i tak to wyjdzie, i tak to wyjdzie, więc jakby w ogóle dla mnie to jest chore, to takie udawanie, wiesz, o, pierwsza randka, mm, okej, mm, mm. Nie, jakby mają być sobą i mają mówić prosto z mostu, to czego chcą. I albo dostaną w ryj, albo nie, są facetami, więc nikt nimi będą, po prostu.
Okej, super. Czyli, no też tak uważam, wiesz, jakaś taka drobna, powiedzmy sobie, bajera taka w sensie, no to, to, to randkę to trzeba założyć koszulę, coś tego.
No jasne, jak najbardziej, no tak, oczywiście, jakby staranie staraniem, ale nie oszukiwanie, tak, nie jakby zakłamywanie pewnych rzeczy to.
Każdy się trochę stara, nie? Ale już... Tak, tak, tak. Jest?
A ja mam, ja mam bardzo, ja mam bardzo fajny przekaz dla mężczyzn.
Okej, dawaj.
O, to będzie dobre.
Ja mam taki przekaz, że jeżeli jest jakiś normalny chłopak i naprawdę jest dobrym kandydatem na faceta, to niech się nie czai, jak widzi fajną dziewczynę, tylko niech po prostu do niej zagada, bo to naprawdę może dużo zmienić. Niech faceci nie liczą na to, że dziewczyny zagadają pierwsze, bo większość dziewczyn nie jest taka bezpośrednia i odważna i nie podejdzie sama, więc jeżeli facet nie przejmie inicjatywy, to mało kiedy zrobi to dziewczyna.
Więcej oryginalności w komplementach. Samo jesteś ładna, spodobałaś mi się, widziałem ciebie gdzieś tam. Nie mogę od ciebie oderwać oczu, to nie wystarczy naprawdę. Bo tak mówią wszyscy.
Mhm.
Więc yy, trochę więcej wyszukania i byłoby okej.
Super.
Na start.
Czyli więcej, więcej kreatywności, więcej jakiegoś takiego...
Więcej kreatywności.
Okej, okej.
Zaciekawienia po prostu swoją osobą. Byłoby okej.
Na pewno jakby ci powiedział, że masz śliczne piegi, to byś pomyślała, o, miłe, nie?
O. No to bym zrobiła o. <laughs> Tak, czyli mi przybyło.
<laughs> Ale o, co za sierota, czy o, jak miło.
Nie, o, zwrócił uwagę, rzeczywiście.
Dzięki za obejrzenie tego filmu mam dla Ciebie bezpłatny prezent. Ale zanim do niego przejdziemy, koniecznie daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał korzystając z przycisku poniżej i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Polub mojego fanpage'a na Facebooku, dołącz do naszej grupy o relacjach, a także zacznij mnie obserwować na Instagramie, gdzie też wrzucam dużo wartościowej wiedzy. Jeśli ten film Ci się spodobał, to podziel się nim ze znajomymi. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową maciej moroz kropka p l, gdzie znajdziesz dużo porad, kursy, konsultacje i szkolenia pod moim okiem. A jeśli chodzi o ten prezent, to w opisie pod tym wideo znajdziesz link, gdzie będziesz mógł pobrać przygotowaną przeze mnie niespodziankę, która stanowi uzupełnienie tego filmu. Kliknij w ten link teraz, aby bezpłatnie pobrać swój prezent. Dzięki raz jeszcze i do następnego.